W tym poradniku pokażę Wam, jak słuchawki Tritton Pro Plus podłączyć pod PlayStation cztery, tak aby można było podczas grania słuchać muzyki. Do tego będzie potrzebna taka przejściówka, która jest w zestawie, zaraz ze słuchawkami jest zwana. Bierzemy tutaj kabel od słuchawek, podłączamy go w tę przejściówkę. Kabel ten U S B podpinamy pod konsolę. No tu przykładowo zasilę na razie, żeby było lepiej widać. Teraz tak, te końcówki podpinamy z tyłu tutaj pod dekoder. Wykorzystujemy tutaj głośnik frontowy i głośnik, tutaj jest sound, przez ten głośnik z tyłu. Dobra, ten zostawiamy, bo to jest mikrofon, bo mikrofon i tak będzie szedł przez ten, przez U S B. A tu zostaje nam centralny i subwoofer. To wykorzystamy ten centralny i subwoofer, te dwa głośniki wykorzystamy do słuchania muzyki. Tutaj optykę to tak samo tam jak wszystko jak pod orygin-, przy oryginalnym podłączeniu podpinamy z tyłu pod wejście optyczne konsoli. No i U S B tutaj z dekodera tak samo podpinamy. Teraz pokażę Wam, jak skonfigurować, jak ustawić głośność podczas grania. Ten głośnik frontowy i tylni będą służyły Wam do regulacji dźwięku z gry, czyli to, co słyszycie tam podczas grania. Centralny i subwoofer, te dwa, musicie sobie wyregulować, bo z tego centralnego i subwoofera będzie, będziecie słyszeć muzykę. No to automatycznie możecie sobie tam ustawić w zależności tak, żeby czy będziecie na przykład potrzebowali kampić i na kemy iść, no to sobie ustawicie muzykę trochę ciszej, tak? A tutaj grę możecie sobie na przykład pogłośnić trochę głośniej. I ten kabelek, co nam został, e, tutaj nie pomylcie się, bo ten jest jeden jest od mikrofonu, drugi jest ten e, subwoofer i centralny. To podpinamy pod wyjście słuchawkowe, e, czy tam w smartfonie, czy jakiś tam M P trzy. Do smartfona to potrzeba będzie taka przejściówka czteropinowego tutaj na jacka na stereofoniczny. Tu i podpinamy i normalnie można słuchać e, muzykę. No, dziękuję za uwagę i pozdrawiam.